Dzień dobry Państwu, Bartosz Trzciński. Witam na kolejnym webinarze Banku Pocztowego z cyklu Cyberdojrzali bądź mądrzejszy od oszusta. Dzisiaj powiemy więcej na temat tego, jak bezpiecznie robić zakupy przez internet. Naszymi ekspertami będą Agata Jelonek, naczelnik Wydziału Rozwoju Usług Płatniczych Banku Pocztowego
Dzień dobry Państwu.
oraz podinspektor Marcin Zimoń z Komendy Stołecznej Policji.
Dzień dobry Państwu.
Serdecznie zapraszam Państwa na dzisiejsze spotkanie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Agata Jelonek i jestem naczelnikiem Wydziału Rozwoju Usług Płatniczych. Dzisiaj opowiem Państwu, jak bezpiecznie dokonywać płatności w internecie. Żeby dobrze zrozumieć temat bezpiecznych płatności w internecie, przede wszystkim musimy poznać kilka kluczowych pojęć, które dotyczą tego obszaru. Chciałam przytoczyć takie pojęcia jak na przykład autoryzacja. Autoryzacja to nic innego jak zgoda użytkownika na wykonanie danej dyspozycji, transakcji. Kolejnym pojęciem jest sama karta płatnicza, rozumiana jako karta debetowa lub karta kredytowa. Z kartą płatniczą powiązany jest kod CVC2. Jest to kod zabezpieczający, który naniesiony jest na rewersie karty, czyli na jej odwrocie i używany jest do potwierdzenia autentyczności karty podczas dokonywania płatności w internecie. Kolejnym pojęciem, które chciałabym przytoczyć, jest token, czyli wirtualny odpowiednik karty płatniczej w postaci ciągu cyfr, który generowany jest za pomocą portfela cyfrowego. Z tokenem powiązane jest pojęcie tokenizacji. Tokenizacja to nic innego jak generowanie tego cyfrowego tokenu podczas dodawania karty do portfela cyfrowego. Portfel cyfrowy, który już wspomniałam, to jest aplikacja dostępna na urządzeniu mobilnym, która umożliwia dokonywanie płatności. Płatności mobilne Blik to kolejne pojęcie i to są po prostu transakcje płatnicze dokonywane w polskich złotych w ramach usługi Blik. Kolejnym pojęciem jest uwierzytelnienie, które bardzo często pojawia się w obszarze bezpiecznych płatności w internecie i uwierzytelnienie jest niczym innym jak procedurą umożliwiającą weryfikację tożsamości użytkownika, na przykład karty płatniczej. Kolejnym pojęciem, w zasadzie ostatnim, ale bardzo istotnym, jest usługa 3D Secure. I 3D Secure to jest nic innego jak metoda uwierzytelnienia transakcji kartą w internecie, stanowiąca jej dodatkowe zabezpieczenie.
Zakupy w internecie są bardzo prostą, wygodną formą dokonywania zakupów. Nie dziwi więc fakt, że już 79% użytkowników dokonuje zakupów online. Jednak żeby móc skorzystać z tej opcji, warto pamiętać o kilku podstawowych zasadach, żeby nie paść ofiarą oszustwa. Jedną z najważniejszych zasad, o których powinniśmy pamiętać, jest zasada, która mówi o tym, żeby kupować wyłącznie na zaufanych witrynach internetowych, w zaufanych sklepach internetowych. Kolejną z zasad jest czytanie opinii na temat danego sklepu. Warto korzystać tylko z tych, które cieszą się dobrymi opiniami wśród użytkowników. Ważne jest również, żeby zapoznać się z regulaminem danego sklepu, między innymi sprawdzić w regulaminie, jakie formy zwrotu towaru oferuje. Konieczne jest również, żebyśmy zawsze weryfikowali, jakie formy płatności oferuje dany sklep internetowy. Zaufane, godne polecenia sklepy internetowe zawsze oferują co najmniej kilka takich form płatności. Bardzo istotnym punktem jest również sprawdzenie certyfikatu bezpieczeństwa i adresu strony www, który posiada dany sklep internetowy. Na pasku adresu zawsze powinniśmy widzieć symbol kłódki, a adres powinien zaczynać się od HTTPS. Kolejną z zasad, o których powinniśmy pamiętać, jest to, żeby korzystać wyłącznie z zaufanych i chronionych sieci Wi-Fi. Nigdy nie powinniśmy kupować, będąc połączonym z otwartą siecią Wi-Fi, na przykład w centrach handlowych czy hotelach. Zawsze powinniśmy weryfikować również nazwę sklepu oraz kwotę transakcji w momencie, kiedy potwierdzamy dokonanie płatności. I co najważniejsze i w zasadzie kluczowe, nigdy nie powinniśmy udostępniać osobom trzecim danych, na przykład swojej karty płatniczej, ani żadnych innych danych, które umożliwiałyby dokonanie transakcji przez osoby trzecie. Mówiąc o bezpiecznych płatnościach w internecie, chciałabym również przytoczyć, jakie są spotykane metody płatności za zakupy w internecie. Tak jak mówiłam, zaufane sklepy internetowe oferują co najmniej kilka takich metod płatności, a do najbardziej popularnych z nich należą przede wszystkim karty płatnicze, portfele cyfrowe takie jak Google Pay czy Apple Pay, płatności mobilne Blik, jak również często spotykamy się z taką formą jak Pay by Link, czyli to są przelewy online takie na przykład jak mTransfer czy Przelewy 24 oraz portmonetki wirtualne takie jak na przykład PayPal.
W tej części prezentacji chciałabym się skupić na poszczególnych metodach płatności. Jako pierwsze wymieniliśmy sobie karty płatnicze i o nich chciałabym powiedzieć kilka słów. Płatności kartą w internecie są jedną z najstarszych form płatności i tym samym jedną z najbardziej bezpiecznych form płatności. Płacąc przy użyciu karty płatniczej, zazwyczaj na formularzu dokonania płatności zobowiązani jesteśmy podać dane karty płatniczej. I są to dane takie jak numer karty, data ważności karty, kod CVC2, o którym wspominałam już na samym początku, no i oczywiście imię i nazwisko posiadacza karty. Tutaj też, tak jak wspominałam na początku, głównym zabezpieczeniem dla płatności kartowych jest kod CVC2, który jest wytłoczony na rewersie plastikowej karty. I chciałabym kilka słów na jego temat powiedzieć. Jest to kod bezpieczeństwa naszej karty i dzięki niemu właśnie weryfikowana jest dodatkowo tożsamość właściciela karty. Jest on wytłoczony na odwrocie karty. Dzięki temu osoby niepowołane nie są w stanie podejrzeć tego numeru ani nie mają do niego łatwego dostępu. Jest to numer, który jest znany tylko i wyłącznie posiadaczowi karty, dlatego tak ważne jest, żeby ten kod nie był udostępniany osobom niepowołanym. A poza tym nie można go podejrzeć w żadnych systemach bankowych, ponieważ jest on przechowywany wyłącznie w formie niejawnej i zaszyfrowanej. Tutaj jest jeden wyjątek, wyjątkiem tym są karty wirtualne, ale o nich będę mówić w kolejnej części prezentacji. Mówiąc o kartach płatniczych jako formie płatności, nie można nie wspomnieć o usłudze 3D Secure. O tej definicji również mówiłam na samym początku, natomiast tutaj chciałabym się skupić na tym, na czym polega płatność z usługą 3D Secure. Tak jak wspominałam, 3D Secure jest to dodatkowe zabezpieczenie transakcji internetowych realizowanych kartą płatniczą i polega ono na dodatkowej autoryzacji transakcji przy użyciu jednego z elementów zapewniających silne uwierzytelnienie. Może być to na przykład zalogowanie do bankowości internetowej lub mobilnej. Warto wspomnieć, że korzystanie z usługi 3D Secure jest to wymóg prawny, do którego zobowiązani są wszyscy uczestnicy rynku płatności kartowych w Europejskim Obszarze Gospodarczym, ale jest to również usługa, która jest dostępna w wielu sklepach internetowych na całym świecie.
Mówiąc o usłudze 3D Secure, chciałabym również przybliżyć Państwu, jak wygląda proces autoryzacji w ramach usługi 3D Secure. Pierwszym krokiem inicjującym cały proces uwierzytelnienia transakcji w ramach usługi 3D Secure jest wybranie formy płatności w sklepie internetowym podczas dokonywania zakupu. Jeśli mówimy o usłudze 3D Secure, oczywiście jest to karta płatnicza. Po wypełnieniu formularza do dokonania płatności, gdzie uzupełniamy dane swojej karty, czyli numer karty, datę ważności, kod CVC2, imię i nazwisko posiadacza karty i klikamy przejście dalej, otrzymujemy informację, komunikat, co należy zrobić, żeby dodatkowo uwierzytelnić transakcję w ramach usługi 3D Secure. W zależności od tego, z jakiego banku korzystamy, jaki bank jest wydawcą naszej karty, te komunikaty mogą się różnić. Natomiast w przeważającej części przypadków jest to informacja o tym, że żeby potwierdzić dokonanie płatności w ramach usługi 3D Secure, konieczne jest zalogowanie się do bankowości internetowej lub mobilnej w celu jej potwierdzenia. Po potwierdzeniu transakcji w bankowości należy wrócić na stronę sklepu internetowego i dokończyć realizację płatności. Na koniec, jeśli chodzi o usługę 3D Secure, chciałam powiedzieć o jednej bardzo istotnej i ważnej rzeczy. Usługa 3D Secure jest całkowicie bezpłatna i jest zawsze włączona dla każdego użytkownika, dla każdego posiadacza karty, niezależnie od tego, z jakiego banku korzysta. Kolejnym zabezpieczeniem formy płatności, jaką są karty płatnicze, jest chargeback. Chargeback jest to taka dodatkowa ochrona płatności kartą i chargeback to jest nic innego jak mechanizm reklamacyjny, który chroni klienta, który dokonuje płatności za zakupy w sieci. Ale nie tylko. Dotyczy to wszystkich płatności kartowych. Chargeback dotyczy zarówno kart debetowych, jak i kredytowych i kart wydanych przez obie organizacje płatnicze, czyli zarówno Visa, jak i Mastercard. Tak jak mówiłam, z chargebacku możemy skorzystać przy okazji dokonywania wszystkich płatności, niezależnie od tego, czy były one realizowane internetowo czy stacjonarnie. Zawsze w momencie, kiedy mamy co do wykonania danej płatności jakieś wątpliwości. I tutaj chciałam przytoczyć kilka przypadków, kilka przykładów, kiedy z takiej możliwości możemy skorzystać. Przede wszystkim z chargebacku możemy skorzystać wtedy, kiedy dane naszej karty zostały skradzione i dokonano na ich podstawie transakcji, której my nie rozpoznajemy i nie potwierdzamy.
Z chargebacku możemy skorzystać również w przypadku, kiedy bankomat nie wypłacił całości lub części żądanej przez nas kwoty. Możemy skorzystać również wtedy, kiedy transakcja została zaksięgowana na naszym koncie więcej niż jeden raz. Możemy również skorzystać wtedy, kiedy transakcja została zaksięgowana na koncie w innej walucie niż ta, w której dokonywaliśmy płatności. Możemy również skorzystać wtedy, kiedy zamówiona usługa lub produkt nie zostały dostarczone. Możemy skorzystać wtedy, kiedy nastąpiło rozliczenie transakcji, która została anulowana podczas płatności. Jak również możemy skorzystać z opcji chargebacku w momencie, kiedy transakcja kartą nie powiodła się, a płatności dokonano inną metodą niż właśnie karta płatnicza, a mimo tego rachunek został obciążony. Warto wspomnieć jeszcze o takich przypadkach, jak na przykład sytuacja, w której usługodawca, taki jak na przykład hotel czy wypożyczalnia samochodów, obciążyła nasz rachunek kwotą za usługę, z której nie skorzystaliśmy. Możemy skorzystać z chargebacku również wtedy, kiedy towary, które zamówiliśmy, zostały uszkodzone w trakcie transportu i dostaliśmy produkt, który nie spełnia naszych oczekiwań. Możemy skorzystać z chargebacku również, kiedy nie otrzymaliśmy zwrotu środków za zakupy, które już zwróciliśmy, a także w przypadku, kiedy sklep przesłał produkt nieoryginalny, co do którego mamy podejrzenie, że może być podróbką. Mówiąc o mechanizmie zgłaszania reklamacji, jakim jest chargeback, chciałabym jeszcze wspomnieć, jak wygląda proces zgłaszania reklamacji. Tutaj przede wszystkim kluczowe jest samo zgłoszenie reklamacji w banku. Z rozpoczęciem procesu chargebackowego wiąże się zazwyczaj konieczność dostarczenia dodatkowych dokumentów przez klienta, jeśli sytuacja tego wymaga, ale to bank zawsze zobowiązany jest poinformować klienta, jakich dokumentów brakuje i jakie powinien dostarczyć. Później w kolejnym kroku, kiedy bank już posiada komplet wymaganej dokumentacji, następuje przekazanie przez bank za pośrednictwem organizacji kartowej, czy Visa, czy Mastercard, roszczenia do agenta rozliczeniowego, który obsługuje dany sklep, sklep, w którym dokonano tej nieuprawnionej transakcji na przykład. I później po rozpatrzeniu tego zgłoszenia przez podmioty, do których to zgłoszenie zostało przekazane, do banku wraca informacja o wyniku rozpatrzenia naszej reklamacji, o tym, czy jest to wynik pozytywny czy negatywny. O czym warto pamiętać, to to, żeby zawsze w momencie, kiedy powstaną jakiekolwiek wątpliwości co do zrealizowanej transakcji płatniczej kartą, żeby taką reklamację zgłosić do banku możliwie jak najszybciej. Proces chargebackowy może trwać nawet do 3 miesięcy, natomiast czas zgłoszenia reklamacji jest tutaj kluczowy.
Mówiąc o formie płatności, jaką są karty płatnicze, chciałabym zwrócić uwagę szczególnie na jeden produkt, jaki do tej metody płatności się zalicza, mianowicie karty wirtualne. Karty wirtualne dzięki swoim cechom są produktem dedykowanym tak naprawdę płatnościom internetowym. Karta wirtualna to nic innego jak karta, która nie posiada swojego fizycznego odpowiednika i przyjmuje jedynie postać cyfrowego zapisu. Dane karty wirtualnej, takie jak numer karty, data ważności, kod CVC2, czyli te informacje, które zazwyczaj wytłoczone są na plastiku karty, w przypadku karty wirtualnej są dostępne tylko i wyłącznie w formie cyfrowej, czyli mam na myśli tutaj bankowość internetową bądź mobilną. Dlaczego karta wirtualna jest bezpieczna? Przede wszystkim dlatego, że nie można jej ukraść ani zgubić. Przyjmuje postać tylko wirtualnego zapisu. Dane karty są dostępne jedynie dla użytkownika karty w bankowości elektronicznej, a ich wyświetlanie wymaga dodatkowego uwierzytelnienia. W związku z tym nie ma takiego ryzyka, że osoby niepowołane mogą podejrzeć te dane i je przechwycić. Poza tym, co jest ważne, kartę wirtualną można dodać do portfeli cyfrowych takich jak Google Pay czy Apple Pay i dokonywać zbliżeniowych płatności mobilnych przy użyciu smartfona lub zegarka, czyli tym samym wykluczona jest możliwość ukradzenia plastiku karty. Niektóre karty wirtualne, takie jak na przykład karta wirtualna Banku Pocztowego, mają dodatkowy benefit wzmacniający to bezpieczeństwo i tutaj mam na myśli konkretnie ubezpieczenia dla zakupów internetowych. Powiedzieliśmy sobie już bardzo dużo o kartach płatniczych i teraz chciałam przejść do kolejnej metody płatności i chciałam powiedzieć kilka słów o portfelach cyfrowych jako kolejnej metodzie płatności, którą również możemy uznać za bezpieczną. O bezpieczeństwie portfeli cyfrowych przede wszystkim stanowi tokenizacja karty. Żeby dokonać płatności za pośrednictwem portfela cyfrowego, wykorzystywany jest w tym celu token karty, czyli nie pełen numer, tylko cyfrowa jego postać w formie tokenu. Dane karty płatniczej nie są przechowywane w pamięci urządzenia ani przekazywane sprzedawcom podczas dokonywania płatności. Co ważne, tym samym żadne złośliwe oprogramowanie ani wirus nie jest w stanie przechwycić danych naszej karty.
Dodatkowo, dzięki prezentowaniu numeru karty w formie niejawnej, osoby nieuprawnione również nie są w stanie przechwycić tych danych ani w żaden sposób ich podejrzeć. Jeśli mówimy o bezpieczeństwie płatności portfelami cyfrowymi, warto też nadmienić, że portfele cyfrowe nie przechowują informacji o transakcjach, które można powiązać z osobą dokonującą zakupu. Ponadto posiadacz portfela cyfrowego w telefonie czy na przykład zegarku szybciej zauważy zagubienie takiego urządzenia niż plastikowej karty. No i na sam koniec chciałam jeszcze powiedzieć, że potwierdzenie transakcji realizowanej za pośrednictwem portfela cyfrowego odbywa się z wykorzystaniem biometrii lub kodu ustanowionego na urządzeniu, czyli zawsze jest dodatkowo jeszcze taka transakcja uwierzytelniana. Jeśli mówimy już o metodach uwierzytelnienia transakcji w portfelach cyfrowych, to warto tutaj przedstawić, jak te metody uwierzytelnienia wyglądają w zależności od tego, z jakiego portfela cyfrowego korzystamy. I tak jak mówiłam, te najpopularniejsze to Google Pay i Apple Pay. Jeśli dokonujemy płatności za pośrednictwem portfela cyfrowego Google Pay, to mówimy o portfelach na urządzeniach z systemem Android. I w przypadku takich urządzeń jest to zazwyczaj kod ustawiony przez użytkownika na urządzeniu lub odcisk palca, tak zwany Touch ID lub skan twarzy, czyli Face ID. Jeśli mówimy o Apple Pay, no to mówimy o urządzeniach z systemem iOS i tutaj jeśli chodzi o uwierzytelnienie transakcji, to jest to uwierzytelnienie biometryczne, takie jak właśnie wspomniany już też w Google odcisk palca czy skan twarzy. Po wprowadzeniu i opowiedzeniu kilku słów o portfelach cyfrowych chciałabym płynnie przejść do kolejnej formy płatności, jaką są płatności mobilne Blik. Płatności mobilne Blik to nic innego jak płatności z wykorzystaniem sześciocyfrowego kodu generowanego w aplikacji mobilnej banku. Za pomocą kodu Blik można dokonywać zakupów w internecie, ale również dokonywać płatności w sklepach stacjonarnych oraz dokonywać wypłat gotówki z bankomatu. Dzięki swojej prostocie i bezpieczeństwie Blik jest jedną z najchętniej obecnie wybieranych form płatności. Popularność tego rozwiązania stale rośnie. Teraz jak dokonać płatności kodem Blik? Przede wszystkim w sklepie internetowym podczas dokonywania płatności należy wybrać tą formę płatności.
W momencie, kiedy wybierzemy BLIK jako formę płatności, to będziemy zobowiązani do przejścia do naszej aplikacji mobilnej w celu wygenerowania sześciocyfrowego kodu, który posłuży nam do dokonania płatności. Po wygenerowaniu kodu należy ten kod wprowadzić na stronie internetowej sprzedawcy w formatce dokonywania płatności i po jego wpisaniu zostaniemy przekierowani do aplikacji mobilnej w celu potwierdzenia chęci zrealizowania tej płatności. Ta płatność zawsze wymaga dodatkowego uwierzytelnienia i to uwierzytelnienie w aplikacji mobilnej odbywa się metodą uwierzytelnienia, jaką mamy ustawioną w ramach danej aplikacji mobilnej. Więc może być to w zależności od tego, jakie są możliwości, PIN lub biometria. I teraz przede wszystkim, dlaczego możemy uznać, że płatności blikiem są bezpieczne? Płatności blikiem są bezpieczne przede wszystkim dlatego, że do płatności wykorzystujemy jednorazowy kod. Tak jak mówiłam, są to płatności realizowane w oparciu o sześciocyfrowy kod generowany w aplikacji mobilnej i ten kod jest ważny tylko 2 minuty. Ponadto ważnym aspektem jest również uwierzytelnienie transakcji. Jak wspomniałam wcześniej, każde dokonanie płatności z wykorzystaniem kodu BLIK wymaga dodatkowego potwierdzenia tej czynności w aplikacji mobilnej. Ponadto nie mamy tutaj do czynienia z udostępnieniem naszych danych. Do dokonania płatności z wykorzystaniem kodu BLIK wykorzystujemy tylko kod generowany w aplikacji. Nie musimy podawać żadnych danych, takich jak na przykład dane naszej karty, również żadnych danych osobowych, numeru konta, nic poza wygenerowanym w aplikacji sześciocyfrowym kodem. Dodatkowo sam proces dokonania płatności z wykorzystaniem kodu BLIK jest bardzo szybki i przejrzysty. W związku z tym, że jest szybki i przejrzysty, to tym samym wyzbywamy się ryzyka, że możemy wprowadzić dane do dokonania płatności na jakiejś podstawionej, fałszywej stronie internetowej. Podsumowując temat bezpiecznych płatności w internecie, chciałabym jeszcze raz przytoczyć kilka podstawowych zasad i rzeczy, o których powinniśmy pamiętać, aby nasze płatności w internecie były bezpieczne i żeby uchronić się przed ewentualnymi oszustwami. Przede wszystkim należy unikać niesprawdzonych sklepów internetowych, czyli zawsze czytać opinie na temat danego sklepu i korzystać tylko z tych, które możemy uznać za zaufane. Nie ulegać jakimś atrakcyjnym ofertom, które są oferowane przez dane sklepy internetowe, bo to zazwyczaj może być pułapką. Ponadto wybierajmy tylko te sklepy, które oferują kilka metod płatności za zakupy i dodatkowo wybierajmy z tych metod te, które możemy uznać za bezpieczne. Tak jak wspominałam, płatność kartą płatniczą czy portfelem cyfrowym to jest zawsze dobry pomysł. Ponadto zwracajmy również uwagę na strony www i certyfikat. Pamiętajcie o tym, że adres zaczynający się od HTTPS i symbol kłódki w pasku adresu to jest podstawa. I na koniec pamiętajmy o kluczowej zasadzie, czyli przede wszystkim tym, żeby nikomu nie udostępniać danych swojej karty, ani na przykład kodów BLIK generowanych w aplikacji. Nigdy nie powinniśmy udostępniać takich danych osobom trzecim. Na koniec chciałam Państwu bardzo podziękować za uwagę. Na dzień dzisiejszy to już koniec naszej prezentacji. Mam nadzieję, że wiedza, którą przedstawiłam w dzisiejszym webinarze, będzie dla Państwa przydatna i zachęci do dokonywania bezpiecznych płatności w internecie. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, pamiętajcie o kilku ważnych zasadach bezpieczeństwa, zanim zrobicie zakupy w internecie. Kupujcie tylko w sprawdzonych sklepach internetowych. Niech nie skuszą Was podejrzanie niskie ceny czy niewyobrażalnie duże promocje. To może być pułapka. Przed zrobieniem zakupów online sprawdźcie opinię o danym sklepie. Przeczytajcie regulamin sklepu. Zobaczcie, czy w adresie internetowym sklepu widoczny jest protokół bezpieczeństwa HTTPS, który zapewnia poufność. Jeśli coś wyda Wam się podejrzane, zastanówcie się, czy warto ryzykować. Bądźcie Państwo czujni.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie Państwu oraz naszym ekspertom, którzy przedstawili nam dzisiaj tematykę bezpiecznych zakupów przez internet. Zapraszam Państwa do odwiedzenia strony www.pocztowy.pl/cyberdojrzali, na której zebraliśmy najważniejsze informacje dotyczące cyberbezpieczeństwa oraz poprzednie materiały zrealizowane przy okazji webinarów. Serdecznie zapraszam.